Kurde. Nie wiem, nie, ja to jestem, kurde, jakiś... Na te weekendy tylko wracam do domu, wysiadam z tej ciężarówki, od razu leniwiec, nie? Taki leniwiec, nie? Gdzie są moje gumowce? No. Taki leniwiec mi się załącza, że... O Boże, kurde, panie. Leniwiec mi się załącza, mi się nic kuźwa nie chce, nie? Też tak macie, kierowcy ciężarówek? O, nawet samochód był, ciężarówka była otwarta całą noc. <clears throat> Też tak macie? Zabieram kubek na kawkę. Co jeszcze zabierasz? Ładowarkę miałeś wziąć, dobra. Ładowarkę i powerbanka. Jedziemy na robotę. <laughs> Ekipa już czeka, nie? Bierzemy busa. Gdzie ekipa? Co jest grane? Co się wydarzyło się? To podjadę do ciebie, tak? Dobra. Jedziemy na robotę. Szef dał mi busa i mówi tak: Peter, pojedziesz tam rano, z samego rana, jak jeszcze nikt nie widzi. I tam jest drzewo, bo w dzisiejszych czasach jak się otwiera ten samochód? O! Gówno. O, gówno. O! Gówno, ty. No jak się otwiera ten samochód? Kurde, no to ten. O, o. Tak, pojedziesz tam. Tam jest drzewo, drewno. I gdzie jest cup holder? Ty, no jest, patrz. Pięknie pasuje. Dam ci człowieka, człowieka ci dam. <laughs> Dam ci człowieka i, i kurde, macie opierdolić tam drzewo ukraść, bo dzisiaj takie stare, takie czasy ciężkie są, że trzeba kombinować, panie. Jedziemy na robotę, czego mi się tu drze? Ale śmieszny samochód, co to jest? Kurde, jaką ma szybę dużo. Cicho, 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 no nie krzycz mi tu. O, przestał. Ha. O nie, nie przestał. Wiecie co, ale śmieszny bus, jak się tym dziwnie jedzie, co to jest? Jaka duża szyba! Nie mógłbym w tym funkcjonować cały dzień. Ręczny. Tu jest ręczny. Tu jest wsteczny, o. Powiedziałem coś z sensem? Czy jeszcze nie? A, dobra, chuj z tym. Busik Peugeotik z dziewiętnastego roku. Powietrza mało było z jednej strony trochę, czy co? Tak to? No taka trochę miękkawa ta oponka. Dobra, my na robocie. Tutaj kolega ma wytrych. Będziemy kraść drzewo. Drzewo na opał, kurde, węgiel drogi, trzeba drzewo, trzeba, trzeba drzewo brać. Szybko, kurwa, szybko, akcja. Akcja, rewelacja, kurde.
Bo babka jak naładuje, to kurwa. Ona jak nie widzi płomienia, to jest chuj. Nie pali się.
To, to jest zimno.
Zimno jest, nie pali się.
Wiesz, o co chodzi, nie?
No co tam, światło nie zgasiliście?
Ty właśnie, ty. Nie, ten w ogóle bęben się kręci.
No? Ja pierdolę, nie pogasił. To jest kurwa.
Cały, całą noc, cały dzień?
No.
A może on tam nie żyje już, kuźwa, ty?
Nie.
Samochód stoi. <laughs> Powiedz Janowi, że dochodziło całą noc, to się załamie, nie? Depresja.
Bez paliwa. Zajebisty zapach, o! Dwusuwika. Dwusuwik, zapaszek. Pachnie zajebiście, nie? No. Taki gruz przywozimy. Przez te maszyny to wszystko przechodzi. Różnego, różne etapy. Rozumiesz? A później sobie w ogródku sypiesz. Jak to się nazywa? Home Base, taki sklep. Home Base i te wszystkie Parker, te wszystkie ogrodnicze sklepy, co ty masz u siebie w Anglii, tak? Jak jeśli mieszkasz w Anglii, idziesz do Home Base'a i kupujesz korę, to jest właśnie stąd. To jest ta kora. Bo mój szefu to sprzedaje dla... Pakuje to tutaj w tej shopie, pakuje to w wory, takie właśnie ładne, takie... I to wozimy. Wozimy to, flatbedy właśnie po to mają, po to jest te flatbedy ma szefunio, bo tak powstał ten transport, tak? Ogólnie, nie? Po co miał kogoś pytać, żeby ktoś mu woził, bo mówił, ja sobie sam będę woził. No i kupił sobie e, ciężarówki, żeby wozić tą korę i na tym roz, rozpoczął swój biznes również też, więc... Kora. Gadałem z nim, to pewnego dnia, kiedyś ten odpad, to był odpad, to było kurde lata temu, x lat temu, kurwa trzydzieści lat temu. Nikt tego nie brał, to się wyrzucało, nie? I ten gruz cały szedł w piździet, kurwa, do, można powiedzieć, do kosza, nie? Nie było co robić. I on zaczął to brać za darmo. On powiedział, dobra, ja będę brał to, nie? Zaczął to brać, przerabiać. On to mieli, przerzuca i robi się takie coś, no i pieniążki lecą. A, więc tak, zadanie na dziś, zadanie na dziś. Przyszły mi części, przyszły mi zaciski hamulcowe do mojego Volvo S sześćdziesiąt. Mm, nówka sztuka, mm, piękne, mm, pyszne, pyszniutkie, ładniutkie, o, ale fajne. Gumka jest dobra, jest kurde odpowietrznik? Jest odpowietrznik, dobrze. Nawet z koreczkiem, super. I w piątek, kuźwa, tak się wkurzyłem, nie? Ale na szczęście zaciski przyszły, bo zaciski są potrzebne i trzeba założyć, żeby samochód jeździł, bo jest potrzebny w następnym tygodniu. W ogóle jest potrzebny czasami. Kurde, do tych kurierów tutaj w, w Szkocji, ten Parcel Force, nie? Wy kurwa dupki pieprzone, za przeproszeniem, nie? Wyskoczyłeś szybko, wcisnąłeś guzik na tym, a miałeś już awizo w ręku. Tyle lat tutaj zamawiam rzeczy, nie? Że już nawet wszyscy wiedzą, z Royal Maila, nie? Z innych y, tych są chłopaki, wiedzą, nie? I wsadzają mi wszystko do Volvo, nie? Ale mam części. <laughs> Kartka jest napisana na drzwiach. Proszę, włóż parcel do Volvo i jest strzałka, nie? Wcisnąłeś, kurde, dzwonek, wrzuciłeś awizo i żeś spieprzył, nie? Kurde, jak można? No kurde, jak można, stary? He?
Poczta działa, raz nie działa, nie? Felgi olał, tfu. Tamten spieprzył, uciekł, kurde, Mace. A tu proszę, przedwczoraj zamówiłem, już dzisiaj jest. A co my tu mamy? A, to jest ten mikrofon. A to jest mikrofon. To jest mikrofon. I to niby do telefonu. Jestem ciekaw, czy to będzie działać. Tu do telefonu. No. I co? Może nie jest naładowane albo coś. I bezprzewodowe, tak? Że tu niby przypinam do tego, ja idę z tym i niby na dwadzieścia metrów ma działać, nie? Zaraz zobaczymy. Wytestujemy, czy to chodzi. Oj! Tu mamy fajny sklep. Polish Groceries Available. It's me. Naturalne soczki. Mhm. No jakiś taki świdro, świdro albo coś.
Ten, ten. Świra nie ma. To ten wezmę, to niech Adam ten zje.
Co to jest?
Ten by były fajne do tego, są takie...
To jest sos normalnie do jedzenia?
<clears throat> To zupę robisz z tego <gasps> miso.
No, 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 aha, no. No dobra, no co? No mogą być rurki.
To ten to zje. Tak?
To też w szklanych? W szklanych?
No.
Kurde, jakie fajne, nie?
Mhm.
Jaką gumkę taką jak kiedyś były.
No to są takie słoiki, no.
Fajne takie produkty, takie inne, nie?
Mamy dżemy bez cukru.
Hummus.
No to to co ja kupuję.
Sun-dried tomatoes.
Ja to akurat zawsze kupuję. Te to są do dupy, to jest najlepsze z tych wszystkich. Brałam wszystkie te, oprócz humusa, no. To jest najlepsze. To jest to, co ja brałam do tych.
Czy to do chrupków?
Nie, to jest do kanapki wziąłem sobie.
Na kanapki?
No przecież ja sobie robię kanapki zawsze.
Ty, dobry pomysł. Może wezmę takie sobie.
Są takie porcini w domu.
To pieczarki, czy ten...
Co to masz?
Różne drzwi.
Porcini masz jakieś te włoskie.
Porcini.
Nie wiem, co to są shiitake, a to są te...
Trzy rodzaje.
No, white forest mushroom.
Trzy rodzaje. Ale to na kanapki? Dobrze mówisz, ja wezmę taki słoiczek.
No to weź, to kupowałam to.
To weź mi, no. To weź mi. Papryka, pomidory. Mm. O.
Kokaina. <laughs> Ja pierdzielę, jaki sklep fajny. Chwalić się sklepem. No lubię tu przychodzić się patrzeć na to, nie? Fajne to są produkty. To tarta bułka? Kurde, sól. E, sól morska. Yellow crumb, jakiś white crumb. Bułki tarte jakieś. Mąki, jumbo, oats. O, płatki, a ja kupuję w Tesco płatki. A tu są takie, kurde, zarąbiście naturalne. Gruboziarniste i małoziarniste. Olek, z czym chcesz te kanapki? Okej. No i życie takera. Słoiki do zmywarki. Śmieci, pranie do prania. Pyszniutkie, ładniutkie. O, ale fajne. Gumka jest dobra. Jest, kurde, odpowietrznik? Jest odpowietrznik, dobrze. Nawet z koreczkiem. Super. Volvo. No, zasłużył. Kurde, wiecie co? Nie chcę skłamać. siedemnaście funtów jeden? Jakieś trzydzieści sześć funtów dwa mi przyszły. Ciekawe, czy będą działać. No ale dzisiaj nic nie zrobię. Bo jest o to. To mamy na podwórku, nie? Wiem, dla chcącego nic trudnego, ale jutro ma być ładna pogoda. Więc może jutro.